Startujesz na hut. Ja mówię down, set, hut. Kiedy słyszysz hut, ruszasz. Down, set, hut. Poszedł, poszedł, mocny bieg, twardy i przebił się do samego końca. Kończymy bieg, przybijając piątkę wilkowi. Jak masz na imię? Natan. Zaraz zapiszemy jeszcze sobie imię, nazwisko Natana. Mamy kolejnego uczestnika, zapraszam tutaj do nas sędziów. Pani sędzio. Pani sędzia Grzybkowa, tak? Natan, ja mówię down, set, hut, a kiedy jest hut i przybijasz piątkę wilkowi, dobra? Okej. Fotoreporterzy gotowi? Down, set, hut! Lecisz! I piątka! Bardzo ładnie przebieg. Trzymamy kolejnego uczestnika. Niby Predator, niby taka galaktyka, ze sznurowadłami sobie nie radzi, no. Już prawie wygląda na gotowego. Pantedatorze, startujemy na hut. Down, set, hut! I poszedł! cztery czterdzieści trzy, nie była to może prędkość nadświetlna, ale oczywiście wielkie gratulacje dla, dla Pantedatora. Czy mamy jeszcze jakiegoś uczestnika, który chciałby pobiec, który jeszcze nie biegł?
Witamy dzisiaj na wyjątkowym wydarzeniu Super Finał. Jesteśmy w Łodzi, ze mną jest Rafał, kibic nad kibice, ambasador, kibic P L F A. Rafale, jak dzisiejszy piknik?
Ehm, powiem tak, e, spodziewałem się ciut więcej, ale nie jest źle. Są fajne atrakcje, dzieciaki mogą sobie e, poskakać. Dla osób, które chcą spróbować e, sił w futbolu amerykańskim, są drille, możemy porzucać piłkami, coś tam wygrać. Także e, jest dobrze, każdy ma co robić.
No widać, że dzisiaj dzieciaki przede wszystkim obskakują tego wilka, e, maskotkę tutejszego klubu Wilki Łódzkie.
Tak. Przy, przyznam się, że lepiej, lepiej jego niż e, mnie jako panteratora.
Ale też jesteś dzisiaj wyjątkowo przygotowany.
Tak, oczywiście, jak najbardziej.
E, jak można obstawiać? Obstawiamy wyniki czy nie obstawiamy? Czy raczej zostawimy to takie pół na pół?
Eee, zostawiamy pół na pół. Powiem tak, przyznam się, że e, oczywiście serducho podpowiada, że Go Panthers i tutaj nie ma nic do, e, nie ma, nie ma nic innego.
Natomiast z drugiej strony taka dusza kibica chciałaby wyrównany mecz, żeby wiesz, był ta, była ta adrenalina. Natomiast no co, no Mercy Rule w superfinale może nie służy mm, promocji dyscypliny, ale jako kibicowi Panter to...
Ale na co liczymy? Na porządny futbol, na fajne podania, na akcje biegowe.
Tak, futbol.
Futbol ma dzisiaj zwyciężyć w obydwu wydaniach, czy na żółto, czy na niebiesko.
Zdecydowanie. Zde- zdecydowanie, zdecydowanie tak.
Nam to jest dzisiaj obojętne.
Yy, po...
Ma być ładne widowisko dla ludzi, dla nas.
Ma być, ma...
Mamy się tym bawić i cieszyć.
Zgadza się, widowisko, zwłaszcza dla osób w Łodzi, gdzie e, wilki robią dobrą robotę i niech trochę złapią tego, e, tego flow e, w skrzydła. Wilki w uszy? W uszy, niech, w futro niech złapią trochę tego flow e, za ogon, e, niech sobie zrobią rekrutację, niech ściągną ludzi, niech coraz więcej osób przychodzi do nich na mecze, bo to, nie oszukujmy się, sprawia, że cała dyscyplina rośnie.
Dokładnie, za ogon, za ogon. Dokładnie, te dzieciaki, które dzisiaj widać, mają to po pięć siedem lat, przymierzają kaski, niech rzeczywiście korzystają z tego. Może tą zajawkę załapią i podciągnie, tak?
Zgadza się, to za, za pięć lat, jak polecam wilkom odpalić, jak będą to oglądać, o ile będą to oglądać.
I może rzeczywiście za niedługo takie koszulki biało-czerwone ktoś z nich tam będzie zakładał, tak?
Z, z Wolfów. Oczywiście z Panterami będą grali, nie? To wiadome, ale <laughs> pięć lat domin- dominacji.
Dokładnie. Świetna dzisiaj promocja wydarzenia, rzeczywiście dopisuje, ludzi widać, że co chwilę przybywa. Czemu nie, nie?
Tak, bardzo chętnie. Powiem tak, oby było dobrze i oby było jak najlepiej dla dyscypliny. No i wiadomo, no niech wygra lepsza Pantera, nie?
Więc widzimy się dalej na meczu.
<laughs> Właśnie tak.
Set, hut. Cofamy się. I mamy zakończenie biegu. dziewięć czterdzieści dwa. Teraz to powiedz raz twoje imię.
Dzisiaj najważniejszy kibic, Zuzanna Cieślok, nie może być odzownie.
Zuzanna Cieślok.
Jak dzisiejsze wydarzenie Ci się podoba przede wszystkim?
No bardzo fajnie, według mnie bardzo fajnie zrobiony piknik przedmeczowy. Czekamy jeszcze teraz na mecz.
Dużo widać dzieciaków rzeczywiście chcą się tym futbolem zarazić, bo gdzieś tam Wilki Łódzkie przygotowały dla nich miejsce. Wy przyjechaliście oczywiście jak zwykle liczną ekipą.
Tak, dokładnie.
Przygotowani flagi, okrzyki, bęben, wszystko dzisiaj jest.
Flagi, okrzyki, bęben jest, nawet, na, tak, nawet mamy e, megafon, <laughs> więc będzie głośno.
Yy, będzie głośno.
Trąbki mamy wszystko.
Rywalizacja niebiescy kontra, kontra żółci dzisiaj.
Tak.
Jak obstawiamy? Czy nie obstawiamy?
Wygrana Seahawks.
Czy przede wszystkim obstawiamy to, że dzisiaj ma być dobry futbol?
Dobry futbol, ale liczę również na wygraną Seahawks.
Dobrze, widzimy się później na meczu.
Drodzy Państwo, raz jeszcze potężne brawa! Seahawks Gdynia! Naszego kolejnego rywala. Przywitajmy wielkimi brawami aktualnego mistrza kraju, Panthers! Drodzy Państwo, Panthers Wrocław niepokonani od szesnastu meczów. Dzisiaj walczyć będą o siedemnaste z rzędu zwycięstwo. Może są bardzo blisko mistrzostwa, ale Seahawks do samego końca będą walczyć o odrobienie tej dwudziestopunktowej straty.
Jeszcze raz jedną nogę dla Rafała, ale uderzenie! Siła Naszym Robert Rosołek! A trójka Łodzi w defensywie. Raz jeszcze dla na wzniesienie pucharu, który przekazuje prezes Polskiej Ligi Futbolu Amerykańskiego Jędrzej Staniszewski. Obrońcy tytułu mistrzowskiego. Drodzy Państwo, dziękujemy pięknie, że byliście tutaj dzisiaj z nami. Dwunasty superfinał futbolu amerykańskiego w Polsce przechodzi do historii. Mistrzami Panthers Wrocław. Do zobaczenia na kolejnych meczach futbolu amerykańskiego w naszym kraju. Bądźcie z nami, wchodźcie często na stronę ligową P L F A kropka P L. A dzisiaj gratulujemy Seahawks i świętujemy razem z Panthers Wrocław. Dobrej nocy i do zobaczenia!
Przyłożenie po akcji powrotnej. No, myślę, że wrócimy do Łodzi z superfinałem. Może przekażę głos trenerowi Seahawks, Maciejowi Cytrowskiemu.
Mam używać mikrofonu, czy?
Tak, Nikogo nie słychać.
Tak? Nie? Tak, może jechać. <clears throat> To będę mówił głośno w takim razie. Zdecydowanie, no, no, może zacznijmy od tego, że, że na początku sezonu bardzo słabo wystartowaliśmy. Tak, podjąłem kilka no, błędnych decyzji personalnych. Ostatecznie zatrudniłem nie takiego, wydawało się dobrego ofensywnego koordynatora, okazało się inaczej. Z quarterbacków nie miałem dużego wyboru, ale i postawiłem też na zawodnika, który nie robił różnicy. Udało się po trzecim meczu zrobić takie zmiany, że, że udało się dojść do finału, tak, kiedy już nikt na nas nie stawiał. Więc to dużo zmieniło i kto wie, gdybyśmy mieli okazję zatrudnić odpowiednie osoby i przepracowali lepiej, lepiej okres przygotowawczy, to myślę, że jeszcze lepiej by to wszystko działało. Jeżeli chodzi o mecz dzisiejszy, to Zrobiliśmy przez pierwszą połowę meczu to, co chcieliśmy, tak, żeby trzymać wynik, żeby wynik oscylował e, wokół remisu, e, ale po prostu zabrakło. Zabrakło. Panthers to jest świetna drużyna e, i po pierwsze, żebyśmy my wygrali, musieliby popełniać błędy, a my te błędy byśmy musieli wykorzystać. Oni zdecydowanie ty, kilka tych błędów popełnili, ale my ich nie wykorzystaliśmy, a oni wykorzystali e, wszystko, co zrobiliśmy źle, e, na swoją korzyść, więc wynik jest jaki jest, e, ale jestem dumny z mojej drużyny, bo, bo walczyliśmy, tak? E, niewiele osób stawiało, a myślę, że daliśmy dobre widowisko. Tak, e, rzeczywiście Łódź, e, fajne miasto, żeby zrobić super finał, dużo kibiców było dzisiaj, e, organizacja była na wysokim poziomie. E, no i myślę, że, że chociaż te dwie i pół kwarty daliśmy e, kibicom dużo emocji i, i z tego muszę się cieszyć, tak? E, przed meczem nigdy nie powiem, że wystarczy mi awansować do finału, tak? E, e, ale no, no pod koniec dnia no, musimy się cieszyć tym, co mamy, czyli e, dwanaście sezonów, siedem finałów, czwarty finał z rzędu, e, no i walka, walka e, przez e, tak długi czas, na ile nam e, starczyło sił.
Trzy mistrzostwa.
No trzy mistrzostwa to poprzedni, mówię o tym sezonie, prawda?
W Łodzi. No okej, dobra.
Więc, więc tak, no, no zdecydowanie, zdecydowanie Seahawks to jedna z najlepszych drużyn w Polsce i, i, i jeśli ktoś ma inne zdanie, to niech ma.
So maybe Nick Johansson? Czy, czy potrzebuje Państwo tłumaczenia?
Would you like a microphone, Nick?
Tak?
Nah, I think we're okay. Appreciate it.
Tłumaczenie nie? Niepotrzebne?
Okay, first of all, I apologize. This will be in English. Uh, your English is much better than my Polish, so it shouldn't be a problem at all, okay?
It's your first season, so you're supposed to speak in Polish a little bit.
Some Russian. Um, yeah, as an organization, we, we sought out to play the best competition that we could find, and today was no different. I mean, hats off to the Seahawks. They, they put up a great fight. They're a classy organization, but, you know, and the team in uh, blue and black tonight was also pretty good. Uh, we're really happy with how we uh, fought through. I think uh, games like the game we played in Denmark really, really set a tone for what we needed to do today. I mean, it was one of those types of days where we just had to get after it a little bit, and you know, they had some great, great plans. We had to make some adjustments with some guys going down, but you know, we, we that's not really our thing to talk about injuries or who's on and who's off. We just we line eleven up and the best eleven play, and we just go and play football the best way we can. Uh, yeah, the Triangle Amazing Guys, sorry, Denmark.
Yeah, maybe triangle. P B C.
And also the Sparkle Raiders. You know, we, we said we wanted to play the best in Europe, and that was the best that would allow us to play them.
Mm.
And hopefully we can continue to do so for to continue to improve Polish football. I think that's important. I think playing internationally is a big deal, and that's where you measure up how you are against the rest of the old continent. So we're really excited about what the future holds playing internationally. We're very excited about how today went, and you know, we're, I'm really happy that this guy came through and decided to come be our quarterback, and I couldn't be more happy today.
To na słowo komentarza, ten mecz, którego odnosił się trener Johansson, chodziło o mecz w, w ramach Central European Football League z Welie Triangle, Triangle Backs. To bardzo trudny mecz też w związku z kontuzjami, trudny wyjazd. Dzisiaj też nie było pełnego składu, co oczywiście absolutnie nie umniejsza tego, co pokazali Seahawks. Arek, może? Słówko?
No, co ja mogę powiedzieć jako zawodnik? No, włożyliśmy całe serce w ten mecz. Czy spodziewaliśmy się innego końca meczu, no ale wyszło jak wyszło. W pierwszej połowie staraliśmy się jak mogliśmy zatrzymać ofensywę Panthers, poniekąd się to jakoś udało, zdobyliśmy właśnie przyłożenie w obronie, jakiś drugi przechwyt był. No ale myślę, że w drugiej połowie po prostu coś pękło w niektórych zawodnikach. Staraliśmy się jeszcze mobilizować, walczyć dalej, no ale Panthers, Panthers zdobywali przyłożenie po przyłożeniu, no i już ciężko było jak, jakkolwiek ich zatrzymać, bo już byli tak rozpędzeni, że po prostu no ciężko, bo to jest fantastyczna drużyna, też Tim Morowiec to jest znakomity zawodnik i zatrzymać go to jest naprawdę wielkie wyzwanie.
Jeszcze może też słowem komentarza. Arek miał, prze, wykonał akcję powrotną po, na przyłożenie, po odzyskaniu piłki, prawie déjà vu, można powiedzieć, z meczu wrocławskiego sprzed trzech sezonów na Stadionie Miejskim. Wtedy też taka akcja powrotna, wtedy udało się Seahawks wygrać, a dzisiaj walczyli też bardzo dzielnie, ale kolejny fantastyczny mecz. Posłuchajmy M V P dzisiejszego meczu, najlepszego zawodnika ataku, Matiego Morowica.
All right, well, I just want to start out by saying um, congratulations to the Seahawks on a great season. They're a great team, and, uh, you know, they pushed us to the brink today. Um, I'm very proud of my team and how mentally tough we were today. Um, you know, a football game's not always gonna go your way. Things are gonna go bad early sometimes. Uh, but a good friend of mine always told me that you just gotta weather the storm and just play ball, and I think that goes for life too. Um, I'm so proud of this team. I couldn't be happier that Coach Nick, you know, invited me to come play here. Not a lot of teams gave me chances because of um, my college career that I had and coming from a Division three in Germany. Um, a lot of people kinda shunned me out and never gave me a shot. Um, and he did. And so I wanted to win this for him, and I wanted to win this for my team. And, uh, you know, defense played great in the second half, and the whole team just, man, I'm so proud. I couldn't be prouder of this team and, and how mentally strong we were today.
To prosimy pytania.
Co do prezesa, to jak prezes oceni poziom i sportowy, i organizacyjny tego superfinału?
Poziom sportowy był znakomity. Myślę, że ta pierwsza połowa szczególnie mogła wszystkich zachwycić. Było wszystko w tym meczu, tak jak wspomniałem. Trochę zabrakło wyrównanej gry w drugiej połowie, no ale też pamiętajmy, jaką wielką głębię mają w składzie Panthers, no właśnie na każdej pozycji. Wygrywają w Europie, Seahawks absolutnie dotrzymywali kroku, więc sprawa w kolejnych latach jest otwarta. No i też są po Seahawks drugą drużyną Panthers, która obroniła tytuł mistrzowski w najwyższej klasie rozgrywkowej. Gratulacje dla obu drużyn. Organizacyjnie to myślę, że wy musicie, dziennikarze, ocenić, czy się podobało. A oczywiście było trochę uchybień organizacyjnych, to zwykle organizatorzy wiedzą, co, co nie poszło tak, ale myślę, że ogólnie sukces imprezy, która dosyć późno była ogłoszona. Myślę, że wrócimy do Łodzi z wielką przyjemnością i zrobimy kolejne imprezy, czy to mecz finałowy, czy mecz reprezentacji.
Okay. Congratulations.
Jakieś pytania?
To może ja do <clears throat> Maćka. Maciek, co się stało z obroną po przerwie? Bo jakby te pierwsze dwie kwarty świetnie zatrzymywaliście Panthers, oni nie byli w stanie was zaskoczyć, bo byliście i gotowi na podania, i na biegi, i na biegi Tima, który wiadomo, że Polska Liga jest bardzo wrażliwa na biegi rozgrywającego. Co się stało po przerwie? Ja liczyłem, że będziecie, jakby będziecie mieli to momentum i ten finał do końca będzie taki bardzo wyrównany.
No, mieliśmy kilka zatrzymań e, dobrych, tak. E, niestety nie udało się zdobyć przyłożenia, żeby przybliżyć troszkę tego wyniku. Co prawda doszliśmy na dwadzieścia siedem dwadzieścia jeden w pewnym momencie. E, na pewno, na pewno brakuje, brakuje nam troszkę zmienników. To, to jest, to jest e, dzisiaj Arek Soberski e, grał z lekką kontuzją nogi i nie mieliśmy za bardzo kogo, kogo go wstawić. Arek właściwie praktycznie nie schodził z boiska, tak samo Roszkowski, więc zdecydowanie brakuje nam tego i, i zmęczenie dało się we znaki, mimo że jesteśmy dobrze przygotowani, dobrze przygotowani fizycznie, moim zdaniem, po to sprowadziliśmy Mirka, trenera Mirka Babiarza, to jednak zabrakło nam, tak jak Panthers mogą zrobić, troszkę świeżych nóg i no nad tym, nad głębią składu trzeba popracować, ale no jest to chyba jedna z najtrudniejszych rzeczy, nad, nad którymi można popracować. Szczególnie, że poziom Top Ligi co roku się podwyższa, tak? Więc to wcale nie jest takie łatwe, żeby sprowadzić zawodnika z drużyny B, który od razu będzie robił tobie różnicę, tak? Więc grając w finale, grając z taką dobrą drużyną, chcesz, żeby twoi najlepsi zawodnicy, tacy jak Arek, żeby byli jak najdłużej na boisku, ale to są tylko ludzie pod koniec dnia, a bardzo solidni.
Okej, bardzo dziękujemy. Prosimy o pytania.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.